Listopad to nie tylko promocja, to także Movember. Dziś zapytamy pracowników outletu, dlaczego według nich warto się badać.
Żeby uniknąć chorób. No i, że tak powiem, nie stracić życia po prostu.
Czyli profilaktycznie pan dba o zdrowie.
Tak. Dwa.
Super, dziękujemy.
No warto jest dbać o swoje zdrowie, żeby zostać też, myślę, dłużej zdrowym nie tylko dla siebie, ale dla innych, dla swojej rodziny, dla bliskich.
Czyli nie myśleć nie tylko o sobie, ale też o swoich najbliższych.
Oczywiście, jak najbardziej.
Żeby być zdrowym.
Żeby być zdrowym.
Żeby długo żyć. Nie wiem, czy jeszcze
Coś jeszcze? Coś możemy wykryć wcześniej? Jeżeli ktoś jest chory na przykład.
jakąś chorobę właśnie można wykryć wcześniej.
Czyli wspierasz akcję Movember dla mężczyzn?
Tak.
Super.
Według mnie, no dobrze jest się badać, żeby być zdrowym, wiadomo, nie? <laughs> Im dłużej się żyje, tym dłużej się uszczęśliwia swoją rodzinę na przykład.
Czyli między innymi też dla bliskich.
Tak.
Czyli wspiera pan akcję Movember?
Oczywiście.
Super. Panowie, pamiętajcie, profilaktyka to nie wstyd. Badajcie się. W outlecie przypominamy o tym razem z wami.